Dzień dobry, cześć Aniu.
O, cześć Artur.
No jak tam się czujesz?
No, powiem Ci, zupełnie inaczej to wygląda ze strony, po drugiej stronie zupełnie inaczej.
Jak tam się czujesz po drugiej stronie lustra?
Przeszłam tę całą tą, tą noc, udało mi się.
Mhm.
No, powiem Ci, czuć ból.
Mhm.
Czuć ból, także dzisiaj już jest super, nie? Także zobaczymy, jak Ty mi pokażesz naszą pracę z, ten, od tej drugiej strony.
Tak. Od tej drugiej strony to inaczej może wyglądać, prawda? Zaczniemy sobie tak jak zwykle ja robię, od podłączenia pola magnetycznego, żeby, żebyś też się szybciej regenerowała, dobra? A potem zobaczymy, czym się różnią też nasze strategie, prawda?
Dobrze. Dokładnie.
Odnośnie pokazywania pacjentom, co mogą, czego nie mogą po operacji. Pole magnetyczne, jak pewnie pamiętasz, jest po to, żebyś też się szybciej regenerowała po operacji, dobra?
Mhm.
Także tak jak normalnie mamy yy, różnego rodzaju procesy regeneracyjne, tak one po narkozie, po takiej dużej operacji, jakim jest właśnie operacja plastyczna, one są spowolnione, także to pole pozwala przyspieszyć te naturalne procesy regeneracyjne w organizmie, dobra? Także kilka minutek sobie posiedź w tym, a za chwilkę sobie zaczniemy mm, ćwiczenia, dobra?
Dobra. Pewnie.
Ok. Pamiętasz na pewno, że zawsze na początku trzeba wstać, prawda? Żeby zrobić pewne pierwsze ruchy, pewnie takie ćwiczenia.
Tak. Ćwiczyłam wczoraj.
Tak, tylko pamiętaj, żeby się nie podpierać rękoma, dobra?
<laughs> Dobra.
Podnieś sobie jedną nogę, dowolnie, którą Ci będzie wygodnie. Ręce spleć za kolanko, dobra? I to jest Twoja główna dźwignia, dobra? Spróbuj wstać w ten sposób, lekko, lekko ugiąć jeszcze głowę, super, tak żeby Cię noga odprowadziła. Bardzo ładnie, dobra. I teraz za pomocą tylko nóg wstań sobie z łóżeczka. O właśnie, dokładnie. Mhm. Dobra, i teraz wstajemy do góry, super. W Twoim przypadku masz założone dreny, prawda? Czyli takie dwie rurki właśnie, które będą odprowadzały te wszystkie płyny, które nagromadziły się w środku, prawda?
Mhm. Mhm. Tak.
Więc na początku, przez ten pierwszy okres, okres w kilku godzin, dopóki te dreny są założone, nie podnoś za bardzo ręki do góry, dobrze?
Mhm. Dobrze.
Natomiast jak już tych drenów nie będzie, daj sobie kilka, kilkanaście godzin, żeby pierwsze procesy takie regeneracyjne w tkance zaszły i już wtedy możesz podnosić maksymalnie do dziewięćdziesięciu stopni rękę, dobra?
Dobra. Dobra.
Ok.
Dobrze.
Ok, to zaczniemy sobie od uruchomienia okolicy stawu ramiennego, dobra?
Mhm.
Spróbuj sobie delikatnie podnieść jedną rękę do góry. I powiedz mi, czy czujesz jakiś ból, dyskomfort, coś tam czujesz, tak?
Teraz czuję. Tak, dalej nie mogę.
Dobra, spróbuj sobie tam, gdzie boli, delikatnie całą dłonią lekko ucisnąć i delikatnie podnieść znowu rękę do góry.
O, super, tak.
Powoli. Troszkę lepiej? Mhm. To jest tak zwany masaż funkcyjny, żeby odciążyć tą tkankę, która boli i ruszać tylko tą tkanką, która jest potrzebna do ruchu.
Tak, czuję to teraz. Tak.
Dobra? Także kilka razy sobie w ten sposób porób i to powinno przyspieszyć też regenerację w tym miejscu.
Super. No, czuję różnicę.
No, dokładnie.
To będę stosować. Nie stosowałam tego.
To jest ta różnica chociażby, nie? Także zawsze się uzupełniamy.
Mhm.
Fajnie. I teraz druga ręka, dobra?
Super.
Najpierw jedną, bez uciskania, powolutku.
Mm.
I spróbuj teraz z uciśnięciem i lekko podnieść do góry.
O, Nawet powiem Ci, taką ulgę przynosi dociśnięcie, że dociskam i, i czuję po prostu, jak nawet taka ulga jest w bólu.
Mhm. Tak, tak, dokładnie, bo... Mhm. Tak, dlatego też mocno zalecamy zawsze, prawda? Mówimy pacjentkom, żeby kilka razy dziennie, tak co dwie, co trzy godziny, całą dłonią masowały tutaj w okolicy, żeby odciążyć tą tkankę, która boli i ruszać tylko tą tkanką, która jest potrzebna do ruchu, dobra?
Tak. Masować. Super. Tak, czuję to teraz. Tak.
Także kilka razy sobie w ten sposób porób i to powinno przyspieszyć też regenerację w tym miejscu.
Super. No, czuję różnicę.
No, dokładnie.
To będę stosować. Nie stosowałam tego.
To jest ta różnica chociażby, nie? Także zawsze się uzupełniamy, fajnie.
Mm.
I teraz druga ręka, dobra?
Super.
Najpierw jedną, bez uciskania, powolutku.
Mm.
I spróbuj teraz z uciśnięciem i lekko podnieść do góry.
O. Nawet powiem Ci, taką ulgę przynosi dociśnięcie, że dociskam i, i czuję po prostu, jak nawet taka ulga jest w bólu.
Mhm. Tak, tak, dokładnie, bo... Mhm. Tak, dlatego też mocno zalecamy zawsze, prawda? Mówimy pacjentkom, żeby kilka razy, żeby odciążyć tą tkankę, która boli i ruszać tylko tą tkanką, która jest potrzebna do ruchu, dobra?
Super. Tak, czuję to teraz. Tak.
Także kilka razy sobie w ten sposób porób i to powinno przyspieszyć też regenerację w tym miejscu.
Super. No, czuję różnicę.
No, dokładnie.
To będę stosować. Nie stosowałam tego.
To jest ta różnica chociażby, nie? Także zawsze się uzupełniamy, fajnie.
Mm.
I teraz druga ręka, dobra?
Super.
Najpierw jedną, bez uciskania, powolutku.
Mm.
I spróbuj teraz z uciśnięciem i lekko podnieść do góry.
O. Nawet powiem Ci, taką ulgę przynosi dociśnięcie, że dociskam i, i czuję po prostu, jak nawet taka ulga jest w bólu.
Mhm. Tak, tak, dokładnie, bo... Mhm. Tak, dlatego też mocno zalecamy zawsze, prawda? Mówimy pacjentkom, żeby kilka razy dziennie, tak co dwie, co trzy godziny, całą dłonią masowały tutaj w okolicy.
Tak. Masować.
Także pamiętaj też ty.
Ja zawsze powtarzam, żeby się nie bały docisku.
Tak, dokładnie. Może w tym momencie tak niekoniecznie samej blizny, nie ruszaj, nie kompresuj, dobra?
Tak.
Ale tu po tym górnym łuku, dobra?
Tu i tu.
Tu, o właśnie, i z boku, dokładnie.
Dobra.
Tu wszędzie w okolicy, po tym górnym łuku bezpiecznie możemy się masować kilka razy dziennie, dobra?
Mhm. Tak.
Tak po dwie trzy minuty, taki maksymalny ucisk, powiedzmy dwie, maksymalny długościowo ucisk, prawda? Bo on musi być lekki, ale około trzydziestu sekund maksymalnie.
Dobra. Ile mówisz docisk? Ja mówię do pół kilo.
Yy, tak do pół kilograma, tak żeby czuć było, że uciskasz, ale nie za mocno, prawda?
Kilo. Tak, czuję.
Żeby też to dawało ulgę, a nie dyskomfort, dobra? To na tej zasadzie sobie uciskamy. Ok, to to ćwiczenie pierwsze już zrobiliśmy.
Tak.
Spróbuj sobie teraz troszkę pochodzić w miejscu, żeby dotlenić tkanki, lepiej dokrwić, prawda?
Mhm.
Ręce luźno, ręce luźno, barki się ruszają, dobra? Usiądź sobie, pamiętaj, żeby się nie podpierać rękoma. Jedną nogę i drugą sobie tutaj daj na leżankę, dobra? Obie ręce na jedno podkolano sobie daj, tutaj ręce proste, prawda?
Mhm.
Lekko się przygarb tutaj i teraz pozwól nodze, żeby cię odprowadziła do tyłu. Mhm, dokładnie. O, w ten sposób.
W naszej klinice Fizjoterapia Estetyczna Szczyt i Szwedo, która bardzo mocno współpracuje z kliniką chirurgii plastycznej doktora Szczyta. Zapewniamy pacjentom opiekę pooperacyjną, ale też przedoperacyjną, mającą na celu edukację pacjentów, jak będzie wyglądał ich proces dochodzenia do siebie, regeneracji po zabiegu. Także przede wszystkim skupiamy się na tym, żeby uruchamiać jak najszybciej tkanki i samych pacjentów oczywiście po zabiegu operacyjnym. Oczywiście nie tylko po operacjach tych najbardziej popularnych, jak liftingi twarzy czy też powiększenia piersi, ale różnych innych. Skupiamy się również na pracy z blizną, na uruchomieniu wszystkich tkanek funkcjonalnie związanych z miejscem operacyjnym, także zapewniamy taką opiekę tyle, ile pacjentka potrzebuje.